Jestem na P G E Arenie, chciałem podsumować troszeczkę Euro dwa tysiące dwanaście. Ja wiem, że minęły już dokładnie dzisiaj mijają dwa tygodnie od meczu finałowego, ale była Liga Światowa, potem troszeczkę odciąłem się od świata na wsi, a Euro dwa tysiące dwanaście zdarza się raz na nie wiadomo ile. Mistrzami Europy ku mojej uciesze zostali Hiszpanie. To jest według mnie jeden z ostatnich mimo wszystko takich akordów tego zespołu, bo można ich rozpracować. Brzydko to wygląda, ale można, co udowodnili na przykład Portugalczycy. Można zarzucać Hiszpanom, że zabijali futbol też nie w sensie piękna, a w sensie taktyki, no bo wystawianie sześciu pomocników i żadnego napastnika to może się wiązać, wiązać z tym, że gra może troszeczkę stracić na atrakcyjności, ale na pewno nie w wykonaniu Hiszpanów, co udowodnili w meczu finałowym. Miejsce szczególne, bo przecież tutaj Hiszpanie rozegrali swoje pierwsze trzy mecze na mistrzostwach w drodze do Kijowa i z każdym spotkaniem zaczęli się rozkręcać. To jest właśnie cecha drużyny wielkiej turniejowej, że nie pokazują wszystkiego na początku, tak jak robili to na przykład Rosjanie, którzy na początek wygrali cztery do jednego z reprezentacją Czech, a potem nie, nie wyszli z grupy. Hiszpanie, którzy rozpoczęli ostrożnie od remisu z Włochami, tych samych Włochów, kilka, przeszło tysiąc kilometrów dalej niż na tym stadionie, pokonali cztery do zera w sposób naprawdę przekonujący. Wiem, że było wielu kibiców włoskich, bo Hiszpanie przez to, co grają, to trochę zalatuje Barceloną. Przez to, co grają Hiszpanie, zrodziło się nowe, nowa grupa, która kibicowała Włochom. Nawet z tego, z tego powodu, że Hiszpan, hiszpański futbol jest nudny. Ale nawet jeżeli jest, to jest on skuteczny. Ja jestem zwolennikiem systemu e, trenera Vicente del Bosque, bo jednak e, w ten sposób, e, kiedy liczymy sobie na przykład z tatą, e, oglądając mecze e, eliminacji do europejskich pucharów w wykonaniu polskich drużyn, bawimy się w coś takiego, że liczymy podania na połowie przeciwnika i ciężko nam się doliczyć do pięciu, może nie, ale do dziesięciu na pewno. U Hiszpanów można liczyć i liczyć i liczyć, a często z tego potem pada bramka. Odnieśliśmy sukces organizacyjny, no bo jednak świadczy o tym pozytywna opinia kibiców zarówno z Irlandii, jak i z Hiszpanii, z Włoch, z Niemiec, którzy byli tutaj na ćwierćfinale. Sportowo nie udało się, ale na pewno atmosfera była fantastyczna i w podziękowaniu za nią właśnie została zorganizowana akcja pod tytułem Dziękujemy za euro i dlatego dzisiaj, dzisiaj można wejść na stadion w Gdańsku. Każdy za darmo może pospacerować się wokół stadionu, po trybunach. Na murawę niestety nie, ale No wiadomo, że widzieliśmy po trzech meczach, jak bardzo była ona zużyta, a co dopiero po ośmiu godzinach turystów chodzących po płycie stadionu w Gdańsku. Co do stadionów, często spotyka- teraz będąc na wsi, spotykałem się z głosami, że, że one są niepotrzebne, że te pieniądze można było przeznaczyć na coś innego. Według mnie to jest bardzo dobra inwestycja, bo to świadczy o tym, że zbliżamy się do Europy. UEFA chce, przynajmniej planuje, tak mówi, że chce organizować u nas e, więcej imprez sportowych. A poza tym no, potrzebujemy obiektów, żeby nie były takie brzydkie, betonowe, odrapane stadiony, na które e, ludzie boją się chodzić. Chodzi o to, żeby była taka ciepła, rodzinna atmosfera, e, jaka na pewno jest tutaj na P G E Arenie. A tym, którzy mówią, że te stadiony się nie utrzymają, przypominam, że na Stadionie Miejskim w Poznaniu gra Lech, na stadionie tutaj w Gdańsku gra Lechia, a na stadionie we Wrocławiu gra Śląsk. Ze Stadionem Narodowym jest troszeczkę większy kłopot, ale tam mają się dziać nie tylko imprezy sportowe, ale także i, i inne rozrywkowe, koncerty muzyczne. Myślę, że tak samo może dziać się tutaj, bo, bo to jest także stadion taki sam jak, z takim samym przeznaczeniem jak te pozostałe. Nadal jeszcze troszeczkę czuć tę atmosferę Euro dwa tysiące dwanaście, z tego się bardzo cieszę, bo jak widać ja jeszcze, ja jeszcze się nie pogodziłem z tym, że, że Euro się skończyło, chociaż za moment igrzyska w Londynie. Ale to było nasze Euro. Wszyscy przyjeżdżali do nas po to, żeby stoczyć bój o Mistrzostwo Europy. Takie coś szybko się nie powtórzy. Chociaż e, mówimy, że euro, euro, ale tak naprawdę w Wrocławiu i e, w Poznaniu odbyły się tylko trzy mecze. Tutaj odbyły się cztery mecze i to z jednej strony to mało, a z drugiej strony wystarczająco dużo, żeby to wszystko było pretekstem do wielkiego święta, jakie nastąpiło. I z tego się bardzo cieszę, bo Euro dwa tysiące dwanaście wyszło nam naprawdę dobrze. Drobne incydenty kibiców, mam na myśli mecz z Rosją. Byłem, a, a, a nie spotkałem niczego takiego. No zdarzają się, ale zdarzają się wszędzie. To są po prostu ludzie, którzy nie idą na stadion, tylko idą na ustawkę. A wszyscy kibice cieszyli się zarówno w fanzonie, jak i na stadionie, ale myślę, że też również przed, te-, że również przed telewizorami. I pod tym względem jesteśmy spełnieni. Wielu miało problem z tym, wątpiło w to, że nam się uda. Okazuje się, że, że naprawdę euro wypaliło. I szkoda, że to się wszystko kończy, ale y, większość z tych, którzy, z turystów, którzy przyjechali na stadion, mówią, mówi, że na, będzie chciało tutaj wrócić do Polski, albo że poleci znajomym. To też jest sukces, bo to przełoży się na konkretne przychody z turystyki w przyszłości. Także jeszcze raz powtarzam, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej nam się udały. Nie sportowo, ale organizacyjnie i będziemy je wspominać jako piękne święto, piękny miesiąc, który niestety już się skończył, ale na pewno zostały piękne wspomnienia. Ja takie mam.